Salon polityczny Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, poseł Witold Waszczykowski z Prawa i Sprawiedliwości, były minister spraw zagranicznych, kandydat do Parlamentu Europejskiego w Łodzi.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie pośle, dziś polski rząd złoży skargę do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie dyrektywy zwanej ACTA2. Czy to jest próba przejęcia inicjatywy przez Polskę, która ostatnio była w Trybunale stroną oskarżaną?
No ale również wygrywająco na przykład w sprawie podatków dla sieci wielkopowierzchniowych.
Ale oskarżaną. <clears throat> Wygrywającą, ale oskarżaną, a nie wnoszącą skargi.
Ważne, żeby wygrać, żeby sprawiedliwość była po naszej stronie, jak to się mówi. Mamy tutaj trzy możliwości, aby walczyć z tą ACTA 2. Po pierwsze, możemy spróbować zaskarżyć, tak jak to zrobimy. Po drugie, w nowym Parlamencie Europejskim możemy próbować nowelizować tę ustawę. No i trzecie, ta ustawa, czy ta dyrektywa, przepraszam, <clears throat> jeśli będzie musiała być wdrażana, to państwo ma ponad 2 lata czasu na realizację. No i ma możliwości uchwalić ją według własnych rozwiązań.
No więc właśnie dlatego pytam, czy to nie była taka próba przejęcia inicjatywy, ponieważ sam wicepremier Gliński, mówiąc o tym, że będzie ta skarga złożona, powiedział, że to jest dmuchanie na zimne, bo są inne sposoby, żeby
No ale wszystkie równolegle chcemy spróbować, dlatego że rzeczywiście to wejście w życie tej dyrektywy może bardzo skomplikować życie w internecie, szczególnie młodych ludzi, którzy już w tej chwili nie potrafią żyć bez internetu.
zablokować te ACTA 2. A pan potrafi?
To jest... <clears throat> No ja <clears throat> przeżyłem pół życia bez internetu, więc mógłbym wrócić oczywiście do telefonu na klatce schodowej, ale nie ma potrzeby. No. <clears throat>
No ale ta dyrektywa chyba telefonom nie zagrozi. Dobrze, panie pośle, 24 czerwca TSUE wyda wyrok w sprawie skargi, którą komisja złożyła na Polskę za zmiany w Sądzie Najwyższym, w wyniku których z urzędu miała odejść część sędziów, między innymi prezes Małgorzata Gersdorf, i 11 kwietnia rzecznik generalny Trybunału wydał opinię, że te przepisy są sprzeczne z prawem Unii. To oczywiście niczego nie przesądza, ale czy Polska powinna bezwzględnie, pana zdaniem, wykonywać wszystkie wyroki, wszystkie orzeczenia TSUE?
No, polskie władze już zadeklarowały wielokrotnie, że będą wykonywać, natomiast ja bardzo chętnie zobaczę to uzasadnienie i bardzo chętnie zobaczę to prawo Unii, dlatego że w żadnych prawnie nas wiążących dokumentach Unii Europejskiej nie ma definicji praworządności, nie ma definicji, jak wyglądać ma Trybunał Konstytucyjny czy Sąd Najwyższy, czy w ogóle struktura sądownictwa. To są kwestie pozostawione państwom członkowskim. Więc moim zdaniem to jest próba takiej falandyzacji, czy jak ja to nazywam, timmermansizacji prawa europejskiego.
Być może najpierw była zapowiedź, że ta decyzja zostanie wydana tuż przed wyborami, ale jeśli będzie to jakieś pokrętne i mętne tłumaczenie, to dlatego wydaje się przesunięto to na po wyborach, bo przed wyborami byśmy to być może nawet obśmiali taki wyrok, czy takie uzasadnienie.
Czyli to przesunięcie jest na naszą niekorzyść, czy na naszą korzyść?
Myślę, że na korzyść, aby to nie wpływało na wybory.
No ale nie możemy obśmiać, panie ministrze.
No nie, oczywiście, że nie obśmiewamy, natomiast no bardzo, bardzo chętnie się zapoznamy i w jaki sposób, do jakich dokumentów się odnosi tutaj TSUE wtedy, żeby badać, monitorować i nasz ustrój sądów.
Przewodniczący Bundestagu Wolfgang Schäuble w rozmowie z Rzeczpospolitą powiedział tak: rządy prawa faktycznie oznaczają przestrzeganie wyroków odpowiednich sądów. Nie zauważyłem jednak, aby Polska nie wypełniała orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Czy to jest osobista życzliwość pana Schäuble, czy też sygnał, że z Polski zdejmuje się taką łatkę kłopotliwego członka wspólnoty?
Być może jedno i drugie, dlatego że ja znam pana Schäuble od kilku lat i wiem, że od kilku lat wypowiada się w podobny sposób. Przestrzega Niemców, aby nie krytykowali Polaków, bo nie mają tego prawa moralnego i wszelkiego innego. Więc być może to jest jego osobista też, ale być może jest to przesłanie do Niemców ważne w tej chwili, aby odeszli od stygmatyzacji rządu polskiego.
Francuski minister gospodarki powiedział, że Paryż powinien zwracać większą uwagę na Polskę, która będzie wkrótce jednym z największych krajów Unii, że lekceważenie Polski, którego dopuszczała się Francja, to był błąd. To jest taki kolejny sygnał, że Polska przestaje być nacenzurowanym?
Chyba chodzi o wypowiedź Bruno Le Maire'a, którego znam, którego poznałem w 2017 roku, kiedy był jednym z polityków, którzy popierał wtedy kandydata Fillona i miał być wtedy ministrem spraw zagranicznych, jeśli republikanie wygrali.
Tak.
Przeszedł do obozu Macrona. Jest to germanofil, ale to z drugiej strony też bardzo przyjazny Polsce polityk, bardzo nam sprzyjający. Myślę, że Francuzi zorientowali, że również marginalizacja Polski nie pomaga im, że Niemcy zagospodarowali tę część Europy gospodarczo. Wymiana gospodarcza między Niemcami a Polską jest większa niż Niemcami a Rosją, a wymiana gospodarcza Niemcami a Grupą Wyszehradzka większa niż Niemcami a Francją. Więc myślę, że Francja zaczyna dostrzegać, że ta część Europy, że traci tę część Europy, traci kontakt z tą częścią Europy i być może dlatego tego typu wypowiedzi.
A że takie wypowiedzi się zdarzają tuż przed wyborami, to jest przypadek? Według pana, czy nie?
Ale przed wyborami w Polsce, no to miło, że to miło, my możemy w tej chwili pokazać, powiedzieć, a nie mówiliśmy, nie jesteśmy żadnym krajem marginalizowanym, odsuwanym w trzecim rzędzie czy w czwartym i tak dalej.
Czy bez znaczenia? Wyborami europejskimi.
Jesteśmy krajem, którego politycy zachodniej Europy które postrzegają dobrze.
Jak ocenia pan szansę na lepszy dla Polski wieloletni budżet Unii Europejskiej, na bardziej dla nas korzystną niż ta propozycja Komisji Europejskiej politykę spójności? Czy ten sojusz państw Europy Środkowej i Wschodniej będzie miał siłę przebicia, żeby te sprawy doprowadzić do pomyślnego końca?
Kilkunastu. Mamy taką nadzieję, tym bardziej ta nadzieja wynika z faktu, że wiele pieniędzy z Funduszu Spójności wraca potem do krajów Europy Zachodniej poprzez technologię, którą kupujemy, poprzez firmy zachodnie, które budują tą infrastrukturę. Jak jedziemy po drogach, to widzimy nazwy austriackie, skandynawskie i to też również ich godziłoby, gdyby ograniczyli fundusze spójności.
Czy myśli pan, że Frans Timmermans ma duże szanse na objęcie funkcji przewodniczącego Komisji Europejskiej po zwycięstwie jego partii w wyborach europejskich w Holandii? Co prawda nie jest to jakieś miażdżące zwycięstwo, bo to jest zaledwie według sondaży 18%, no ale zawsze pierwsze miejsce.
No tak, myśmy się spodziewali, bo znając sytuację w Holandii, było wiadomo, że nawet jeśli on nie należy do partii rządzącej dzisiaj, premier Rutte, to premier Rutte ma jakąś do niego słabość i będzie go popierał. No ale to zależy od układu wyborczego, jakie miejsce zajmie w ogóle Europejska Partia Socjalistów w Europarlamencie, czy nadal on będzie tym szpicenkandydatem, czy w ogóle uznamy tą koncepcję szpicenkandydatem, bo premier Morawiecki już kwestionował na ostatnim szczycie w Rumunii, że to wymaga jednak głębszych dyskusji i negocjacji między rządami, a nie tylko układów partyjnych.
A kiedy słyszy pan o nastrojach w poszczególnych krajach Unii Europejskiej, to co z nich można wyczytać, jeśli chodzi o kształt Parlamentu Europejskiego i w ogóle Unii Europejskiej w najbliższej przyszłości?
Że Parlament Europejski będzie bardziej zrównoważony, że stracą znacząco po kilkadziesiąt głosów partie ludowa, socjalistyczna. Pewno Zieloni będą troszkę mocniejsi, pewno liberałowie ALDE będą mocniejsi, ale też ten sojusz Salviniego może być mocniejszy. Jeśli Brytyjczycy pozostaną w EKR-ze, to EKR też będzie silny i będzie to bardziej zrównoważony układ sił w Europarlamencie.
A jeśli chodzi o całość Unii Europejskiej, to nadal według pana pierwsze skrzypce będą grać Niemcy wraz z Francją?
No, w dalszym ciągu, bo to są największe dwa państwa, są lokomotywy czy motory Unii Europejskiej. Tak to jest. No my nie mamy złudzeń, jesteśmy realistami, wiemy, że Niemcy będą dominować.
Ale przypominamy tylko, że to nie może się odbywać kosztem innych, że proporcjonalnie nasze interesy też muszą być brane pod uwagę, a nie mogą być lekceważone totalnie. A teraz mieliśmy taką sytuację bardzo często, że lekceważone.
Czy możliwe jest ożywienie Trójkąta Weimarskiego na najwyższym szczeblu?
Ja się starałem to zrobić. Przypomnę, że w 2016 roku obchodziliśmy 25-lecie i na poziomie ministrów spraw zagranicznych w Weimarze odbyła się wielka uroczystość z moimi kolegami z Francji i z Niemiec. No, po naszej stronie, tak, no po naszej stronie jest taka chęć, natomiast nie ma chęci, głównie po stronie francuskiej, ale też trochę po niemieckiej.
No ale to był szczebel miniserialny. Ja mówię o najwyższym szczeblu.
Niemcy są bardziej skłonni do tego, żeby odnowić ten trójkąt, ale nie ma chęci po stronie francuskiej.
A jak pan myśli, czy hałas wokół amerykańskiej ustawy 447 ucichnie po wyborach? Bo ostatnio nawet bardzo mocno włączyło się Polskie Stronnictwo Ludowe i kolejny raz Władysław Kosiniak-Kamysz zadaje publicznie pytanie, czy to jest kwestia handlu? Czy Polska, jak powiedział, przehandlowała, czy zamierza przehandlować polski majątek w zamian za Fort Trump?
Nie, nie. No ja przypomnę, że taki majątek, ten majątek chciano przehandlować, ale właśnie z poprzedniej koalicji, kiedy PSL był u władzy. Przypomnę próbę sprzedaży lasów państwowych i tak dalej. Nie, nie ma takiego handlu.
No tak, ale teraz wiemy, o co chodzi.
Nie ma takiego handlu. Gdyby była taka skłonność ze strony na przykład Amerykanów, to oni mieli wymarzoną sytuację w czasie, kiedy wchodziliśmy do NATO i wtedy mogli postawić takie warunki. Nie, nie ma takich warunków. Proszę nie czytać jakichś marginalnych portali, które coś tam wspominają. Ustawa 447.
Ja muszę czytać wszystko.
Ja rozumiem, ja się odnoszę do tych słuchaczy, którzy czasem powołują się na tak jak Washington Beacon czy inny marginalny portali, który coś wspomniał, powołując się na jakieś anonimowe źródła.
Także marginalne.
Ustawa 447 nie wymienia żadnego kraju, nie mówi o żadnej restytucji.
A dlaczego teraz jest tak głośno wokół tej sprawy?
Ktoś chce zrobić z tego właśnie biznes polityczny, no to tak głównie ta narodowa część skrajna,
A kto? Czyli Konfederacja.
która walczy na lękach w Polsce. No jakiś tam margines antysemityzmu w każdym kraju na świecie istnieje, więc apeluje się do tego. Natomiast kwestia restytucji mienia jest rozwiązana. Wszyscy indywidualni ludzie, którzy mogą uwiarygodnić jakoś, udokumentować swoje roszczenia, mają prawo to zrobić indywidualnie poprzez proces sądowy w Polsce.
A czy wystarczy po stokroć zapewniać, że właśnie tak jest, że sprawa jest załatwiona, że już w czasie PRL-u została załatwiona?
Cierpliwie, tak jest, cierpliwie, cierpliwie trzeba.
Czy może potrzebne jest jakieś dodatkowe prawo, jakieś zabezpieczenie, nie wiem, wspólne polsko-amerykańskie oświadczenie, jakiś taki gest, który by zamknął usta tym, którzy podnoszą te kwestie?
Im pewno się nie zamknie, dlatego że po stronie izraelskiej czy diaspory żydowskiej, bo nie ma roszczeń izraelskich, ze strony Izraela nie ma. Natomiast z części diaspory,
Izraela nie, ale może pewne grupy w Izraelu chciałyby tę kwestię podnosić.
no to będą.
Tak, przypominam tę delegację, która została odprawiona.
I do tego się trzeba przyzwyczaić, że będą i trzeba to korygować, trzeba cierpliwie tłumaczyć. Tak jak tłumaczyć, że dzisiejsze powodzie to nie jest kabaret, Mamy stan klęski w niektórych częściach kraju.
To teraz już troszkę pan pomieszał.
Trochę pomieszałem, dlatego że widzę, że politycy grają nieszczęściem ludzkim w tej chwili. Jestem zaskoczony, że...
Chciałam tylko nieśmiało przypomnieć, że w 2014 roku Prawo i Sprawiedliwość też jeździło na wały, żeby sprawdzić, jak się trzymają.
No tak i to nie blokujemy.
Także chociaż nie rządziło wtedy.
Nie blokujemy tego. Pomoc ludziom jest najbardziej wskazana. Natomiast wyśmiewanie się, określanie to, że ktoś robi kabaret z pomocy ludzkiej, no jest wysoce niezasadne, wręcz błędem politycznym, który no, mam nadzieję, że pan Schetynie się odbije w tej chwili.
W każdym razie pan tam u siebie w terenie nie musi się przebierać w stroju powodziowe, bo powodzi na szczęście nie ma.
Na chwilę, ale drżę, patrzę w niebo za każdym deszczem, bo mieszkam na takim terenie, gdzie również bardzo często nas prawie co roku podtapia.
Mhm, tak, mieszkamy na takim terenie dosyć bliskim, ale to nieważne. No na koniec zapytam, jak pan jako były szef MSZ-u i były ambasador Polski w Iranie ocenia groźby Donalda <clears throat> Trumpa wobec tegoż Iranu, że będzie wielka siła, będzie koniec. Czy to się skończy na pogróżkach, na takiej wymianie właśnie pogróżek, tak?
To się na presji, tak. Ja tylko powiem jednym zdaniem, że Stany Zjednoczone są niezadowolone z tego porozumienia 2015 roku, które zamroziły program nuklearny Iranu, ale nie pozbawiły Iranu zdolności zbudowania takiej bomby. W związku z tym oni chcą odmrozić ten program, to porozumienie i chcą zmusić Iran do pozbycia się tych zdolności, również do zatrzymania programu rakietowego. I będzie to presja głównie ekonomiczna, polityczna, będzie też presja groźby militarne. Niebezpieczeństwo jest tylko takie, że mogą być incydenty, które mogą doprowadzić do jakichś incydentów.
Miejmy nadzieję, że nie będzie. Bardzo dziękuję. Witold Waszczykowski, Prawo i Sprawiedliwość, Beata Michniewicz.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.